Dobra, to może jeszcze raz, żeby wszystkie dziecioki zrozumiały, nie?
Arcia_99 5 złotych.
Ja to muszę napisać chyba w notatniku, żebyście mieli już jasną sytuację, bo tak to się nigdy nie dogadamy. Otwieramy notatnik i ja pokażę, o co chodzi.
Bąki Kier. 5 złotych.
Robimy tak, tak. Moi drodzy, właścicielami federacji są tylko i wyłącznie te osoby, które są wpisane w KRS. Nie? Te osoby są wpisane.
Pop Smoke.
A w KRS Prime MMA mamy wpisanych, gdzie to było?
5 złotych.
Birkę i Szubę.
Zygi. 5 złotych.
Gdzie ten notatnik jest? Birka i Szuba. I oni mają, niech no spojrzę, 70 ma jeden, a drugi ma 30. Dobra. Czyli mają Birka 70 i Szuba 30. I teraz tak, oprócz tego i na przykład, wiecie, są przychody, czyli na przykład gala zarabia na przykład 10 milionów złotych przychodu. Przychody. A koszty zorganizowania, wynagrodzenia dla zawodników, organizacji, tam zapłacenia za halę, przypuśćmy, nie wiem, 5 milionów, nie? 5 milionów. To tak sobie, ale zobacz, zróbmy to tak, że zarobili 6, koszty były 5, no to dochód, moi drodzy, wtedy jest milion. Milion. I wtedy sobie mogą zdecydować, czy chcą to sobie zabrać, się nazywa dywidenda? Czekaj, dywidenda czy... Czy ja dobrze mówię? Dywidenda, właśnie o tego, bo ja zawsze mylę. Dywidenda. Czy dywidendę wypłacają i sobie biorą, że pan na przykład Birka weźmie wtedy z tego miliona 700, a Szuba wtedy by wziął sobie 300, czy nie. Ale mogą także podpisać umowę, na przykład z takim Kasjo. I Kasjo nie jest właścicielem federacji, ale będzie miał Udział w przychodach. Czyli na przykład dogadują się z nim, że Kasjo za każdą galę z dochodów będzie mógł 20% wziąć dla siebie. Rozumiecie? A 80% zostanie dla Birki i Szuby, z czego wtedy Birka będzie miał 70% z tych 80%, a Szuba będzie miał 30% z 80%, nie? I tak to wygląda. Ale jak Birka i Szuba powiedzą, że Kasjo, Ferrari był lepiej dymi od ciebie, to Kasjo wtedy po trzeciej na przykład gali mówią bye bye i na przykład Ferrari mówi, a ja to za 10% bym sobie chciał być włodarzem.
Radio.
I Ferrari będzie miał 10%, Kasjo 0%. To jest umowa czasowa albo na czas nieograniczony, aż się kurwa znudzi stroną współpraca. Kasjo w KRS-ie póki co nie widnieje. I niech dzieci tutaj nie mówią nic takiego. Bo tak samo ja jestem na przykład sobie prowadzącym, nie? Prowadzącym w Hype MMA. A też mam kurwa udział z dochodu. Też mam udział w dochodach według... Więc równie dobrze tam jest zrobione tak, że niby Nitrozyniak jest włodarzem, ale tak naprawdę jest na umowie, tak samo jak ja. Więc ja mogę sobie kurwa wybrać, czy ja chcę być, że jestem prowadzącym, czy że jestem włodarzem. Ja sobie wybrałem, że ja się chcę nazywać prowadzący i się nazywam prowadzący. Czy to znaczy, że jestem włodarzem? Jestem takim samym kurwa włodarzem jak Kasjo. Kasjo też jest prowadzącym, tylko że się nazywa włodarzem. Tak to wygląda mniej więcej, nie? Nie wiem, czy ludzie to rozumieją, czy nie. <clears throat> Mam nadzieję, że zrozumieli. Liczy się KRS. Właścicielem federacji są te osoby, które są w KRS-ie. Ja tak to uznaję. No, to na tyle. Dobra, moi drodzy.